Biurko, które niegdyś stało tam gdzieś hen, doznało ewolucji i teraz jest na środku pokoju, se leży.
Picture, picture, smile for the picture. Pose with your brother, won't you be a good sister? Everyone thinks that.
Cześć wszystkim. Tak się witałam? <laughs> Mam nadzieję, że tak. Witam Was w spóźnionym filmie na rocznicę mojego pobytu na LPSTube. Spóźniony dokładnie o tydzień. Najpierw miałam karę na YouTube'a, na telefon, na wszystko, a później była szkoła i nie miałam czasu. Przygotowałam z tej okazji taki mały story time odnośnie mojej całej historii na LPSTubie i jak Ci się nie podoba, to nie oglądaj, bo ja bym szczerze mówiąc siebie też nie oglądała, więc no i sorry za kaszel czy chrypę czy coś, bo kurde. Sorry za kaszel czy chrypę, ale jestem trochę chora. Więc możemy zaczynać. Jak wiecie lub nie wiecie, pierwszy film pojawił się 13 września 2018 roku. Byłam wtedy małym dzieckiem, które miało dziwny głos. Pewnie będę się śmiała z siebie za parę lat, że tak mówię i teraz też będę miała dziwny głos dla siebie, dla starszej siebie, więc polecam. No i no, możemy oglądać.
Cześć wszystkim, ja jestem WhiteLPS TV. Jest to mój pierwszy film na tym kanale, gdyż mam jeszcze jeden kanał, który wyświetli wam się na dole.
I tak to wyglądało. Było to bardzo dziwne, ponieważ był to film, w którym siłą rzeczy miałam najlepszą jakość ze wszystkich tych filmów. We wszystkich filmach, jak po prostu leci, miałam tak koszmarną jakość, że się tego po prostu oglądać nie dało. Właśnie mi tam wyskoczył film przed chwilą jakiejś youtuberki, LPS-tuberki i patrzę, oglądam, jakoś spoko, da się oglądać. Później włączam moje pierwsze filmy, żeby się przygotować w ogóle do tego filmu i... Matko Boska! <laughs> Nie, tego się nie da oglądać. Za chwilę zresztą zobaczycie, o czym mówię. Teraz przechodzimy do mojego pierwszego MW.
Little do you know how I'm breaking while you fall asleep. Little do you know I'm still haunted by the memories.
Nie wiem, czy jest tu cokolwiek do komentowania. No, to było takie MW. Takie normalne chyba jak na początki, więc spoko.
Pora zacząć kolejny fascynujący dzień. A najpierw sprawdzę, który to dzień z wakacji. Co? Nie wierzę! Dzisiaj 31 sierpnia? To oznacza, że jutro szkoła! Wow, jak się cieszę!
Był to film pod tytułem Szkoła oczekiwania versus rzeczywistość. Nie wiem, jak oceniacie ten film, ale no jak na początki był całkiem dobry. W sumie to nadal mam takie filmy, więc no mój poziom pod względem takich filmów się nie rozwinął. Następne MW jest trochę lepsze od poprzedniego, ale mimo tego, że dodałam napisy, to pomyliłam się trochę z pisownią i wyszło, że pretty, pretty, tak to się czyta? Pretty, pretty, tak. Pisze się przez dwa E. Polecam.
Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, 'cause I'm not just a pretty girl.
Z tego bardziej wyjdzie ocenianie moich MW i w ogóle. No to przepraszam, ale no do rzeczy.
God save the prom queen, teenage daydream, just another dressed up heartbreak. God save the prom queen, only 18, turned her tears to diamonds in her crown.
To MW na 50 subskrypcji plus, za co niezmiernie się cieszyłam. Nie wiem, jak oceniacie to MW, było on robione bodajże w Power Director już, albo nie, w KineMaster. Wtedy jeszcze używałam KineMaster. Nie wiem, jak według was wyszło ono, ale no cóż, było nawet spoko, tak mi się wydaje. Teraz przejdźmy do hitu, pod którym miałam <laughs> 49 tysięcy wyświetleń. Czy wy to rozumiecie? Była to wasza ulubiona seria pod tytułem Nienawidzę. Czegoś nienawidzę tam, coś tak. Lubicie, jak nienawidzę rzeczy. A było to konkretnie 5 typów uczniów, których nienawidzę. No cóż, do każdego filmu jest link w opisie, więc jak chcecie obejrzeć, to no cóż, nie bronię.
Chyba każdy ma w swojej szkole ucznia, którego się boi. Może być to ktoś ze starszej klasy. U mnie akurat był on.
Był to tylko urywek tego filmu. I jak go skomentuję? Cóż. Pierwszym filmem tego typu był Dlaczego nienawidzę WF-u? Teraz jest na prywatnym, ponieważ zyskał on bardzo dużo kontrowersji, typu, że na przykład zgapiłam od innej LPS tuberki pomysł na ten film. To było połowicznie prawdą, ponieważ gdy wpadłam na ten pomysł, wyszukałam sobie w YouTubie LPS Dlaczego nienawidzę WF-u. No i właśnie wyskoczył film Askalon. Obejrzałam go i tym bardziej zyskałam jakby, no, zapewnienie, że ten film się jednak spodoba. Później, gdy go nagrałam, mógł nieco przypominać film Askalon, ponieważ no, uznałam, że skoro jest w tej samej tematyce, to może być trochę podobny do siebie czy coś, ale no to było dość nierozsądne, ponieważ raz nie ważyłabym się zgapić czy cokolwiek od kogoś innego. I cóż, miał on, czekajcie, 30 tysięcy wyświetleń i ponad 900 łapek w górę, więc wow. Z jednej strony cieszyłam się, że tak dużo osób mnie poznaje w ten sposób, że po prostu ten film stał się takim hitem i teraz może to wyglądać tak, jakbym wybiła się na czyimś pomyśle czy coś, ale chyba nieliczni zauważyli, że jakieś podobieństwo w naszych filmach, a reszta osób raczej, no, po prostu podobało im się to... A Jezus, gadam już o tym nie wiadomo ile. Ale po prostu chcę powiedzieć, żebyście nie patrzyli na mnie jak na jakąś złodziejkę pomysłów czy coś. Naprawdę mi głupio, że coś takiego zrobiłam. Sub za sub też stosowałam kiedyś, więc to jest głupie i bez sensu. Myślę, że teraz są ze mną same osoby, które po prostu lubią moje filmy, moje pomysły, a tamci, którzy zasubskrybowali mój kanał tylko z powodu tego jednego filmu, już raczej mnie nie oglądają. Świadczy aktywność pod filmami. Więc przechodzimy dalej.
Could dress up to get love, but guess what?
No sorry, że znowu wrzucam te MW i w ogóle, ale no. Tym razem był to specjal na 300 subskrypcji. Jak widzicie, dźwięk się trochę spóźniał i był nierówno z obrazem, ale to tam nieważne. Było w Power Director jako pierwsze chyba, jako pierwsze MW, więc... Bo jeszcze było chyba Zakryj, ale dobra, nie będę wam pokazywała tych wszystkich MW, bo no, za dużo tego. Ale nie zmienia to faktu, że było to robione w Power Director, czyli jakby według mnie trochę słabiej się tam robi MW, bo no, przynajmniej ja nie umiem.
A w KineMaster trochę lepiej to szło, więc no. Uwaga, mam petardę. Czy ktoś z was pamięta taki serial jak Lost Coverage? Nie? No nic dziwnego! Nawet no, młodsza ja stwierdziłam, że był głupi, więc go usunęłam. Ale jeśli jest tu ktoś, kto pamięta taki serial, to no nie, to naprawdę. Szacun, szacun ludzie. Jak ktoś z was zna ten serial i poda chociaż imię głównej bohaterki, czy no kogokolwiek, ja pamiętam jeszcze, dostajecie ode mnie kurde Nobla, naprawdę. Dostajecie Nobla. Teraz, skoro jesteśmy przy serialach, pokażę wam zwiastun hitu kinowego pod tytułem Crazy Love.
Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking so crazy, your love. When I talk to my friends so
Jak widzicie, jakość tego wszystkiego jest po prostu żałosna. Znam osoby, które lubiały i oglądały Crazy Love, między innymi Otaku, pozdrawiam Otaku, pozdrawiam. Ale sama jakość tego, sama scenografia i te wszystkie rzeczy, nie wiem, typu komputer, książka, bo po prostu, no nie chciało mi się tego robić, przez co wyszło to tak, jak wyszło. Może i fabuła nie była najgorsza, ale no scenografia była słaba. Jakość również była nieszczególnie zadowalająca, więc no, słabo wypadł. Zaraz przejdziemy do pierwszego odcinka, ale pierw wyskoczył specjal na 400 subskrypcji, więc oglądamy.
Hej wszystkim! Dzisiaj około godziny 17 wybiło mi 400 subskrypcji. Co tu się dzieje? Niedawno miałam 300, jeszcze niedawno 200, a w sumie nie tak dawno 100, a już wbiliście 400. Jestem tu dopiero 4 miesiące, a wy już tyle dla mnie robicie. Serio, wow! Ale ten film od samego początku, gdy byłam na YouTubie, marzyłam o tym, żeby zrobić konkurs. Ale no cóż, było dość mało osób. Nawet na 100 subskrypcji mało osób wykazywało aktywność.
Dokładnie to pamiętam. Takie typu, że moje filmy były takie słabe w ogóle, scenografia itp. Ja tak to oceniałam, że jakaś masakra. Kurde, jakieś te... Jakość tego filmu, jak chociaż raz robicie coś takiego.
O, no, chociaż raz w całym filmie, to już jakość spadała na 9 punktów. Rozumiecie to? Rozumiecie to? Przed chwilą szukałam tych ocen w zeszycie i no, niestety nie znalazłam, ale no szkoda. Przynajmniej bym się pośmiała. Konkurs wygrał Ziemniaczek LPSTV i tak masakra, przepraszam cię, ja pamiętam o tym. Pamiętam o tym jeszcze. Pamiętam o tym, że miałam ci film nagrać. Jakiś śmieszny. Nie umiem rozśmieszać ludzi. To jest za... Ja jestem zbyt poważnym człowiekiem. Zrobię go. Wiem, że go zrobię. Na pewno obiecuję ci to. Obiecuję. No obiecuję. No, no, pamiętam to jeszcze. To kurde. Minęło tak dużo czasu, ja tego jeszcze nie zrobiłam. My przechodzimy do pierwszego odcinka serialu. Przepraszam, ziemniaczek.
No i właśnie... O, moja praca domowa idzie. Czekajcie chwilę. Od kiedy prace domowe umieją chodzić? Chodzi o jej siostrę. A. Ej, stój! Co ty, nie słyszysz? Ach. Serio ogłuchłaś? Nie słyszysz? Drę się na całą szkołę, a ty nic? Ja cię słyszałam. To dlaczego nie zareagowałaś? Bo ja... Ach, nieważne. No siostrzyczce nie powiesz? Myślałam, że chociaż raz powiesz do mnie po imieniu. <laughs> Nie rozśmieszaj mnie.
Ale ten śmiech był wkurzający. Jezus Maria. Wcześniej jak mi ktoś pisał, jakiś hejter czy coś, ale ty się głupio śmiejesz, śmiejesz się jak koń itp. itd. Ja takie, a to są hejterzy, trudno, ja jestem super i się nimi nie przejmuję i w ogóle. Teraz wiem, kochani hejterzy z tamtego okresu, ja się z wami zgadzam. Przepraszam was, naprawdę, zgadzam się z wami. W 100% się zgadzam. Przeniosę się w czasie i również będę hejtować tą głupią dziewczynkę, która tak się dziwnie śmieje. Film będzie mega długi, a naprawdę nie chciałam, żeby tak wyszło, bo no wiecie, ja bym nie obejrzała tego filmu. Nie obejrzałabym go, szczerze, naprawdę szczerze to mówię. Więc jeśli chcecie, napiszcie w komentarzu hashtag pomagam. Hashtag pomagam, tak. Napiszcie hashtag pomagam. Jeśli to zrobicie, będę wiedziała, że jesteście tak bardzo wytrzymali, że tutaj siedzicie i że po prostu wspieracie tą małą dziewczynkę w jej leczeniu i leczeniu jej dziwnych odruchów i tej dziwnych śmiechów, więc naprawdę polecam. No i między tymi filmami, co teraz pokażę, ostatni film Crazy Love, było jeszcze dużo filmów typu Nowotwór, który miał dużo, naprawdę dużo wyświetleń i wyszedł nawet całkiem spoko, ale nie będę go już pokazywać, bo wiecie, jakieś MW itp. itd. Dochodzimy do ostatniego odcinka Crazy Love.
Straciłam wszystko. Josha, Mię, mamę, Ivy, już nie mam nikogo. Jestem sama. Sama. To tak strasznie brzmi. Ale prawda zawsze jest straszna, prawda? Niedaleko jest Cliff. Rosalie! Lucy? Wejdźmy do środka, zaraz zamarzniesz.
Zobaczymy, czy chociaż trochę się poprawiłam. Poprawiłam się, ja nie mogę. Teraz uwaga, bo ja nie mogę, ja po prostu muszę to zrobić. Daleko jest Cliff. Okej, spadam. Nikt mnie nie powstrzyma, bo nikt mnie nie kocha, więc skoczę sobie. Uwaga. Błagam cię, nie rozpadnij się.
Straciłam wszystko. Rosalie! Lucy? Wejdźmy do środka.
I ma się dobrze, tak jakby co. Nie, to by było piękne. Ten skok był piękny. Czemu ja jej nie uśmierciłam? Jest mi smutno. Idę po jogurt. Okej, mam jogurt.
Jezus Maria.
Ratunek! Error! Mam jogurt i on jest niedobry, ale go zjem, bo mi przykro. Przykro mi, że mój ulubiony bohater nie umarł. Teraz pokażę wam przełom nad przełomami, a jest to Bloody Queen. Uważam, że to był jeden z lepszych pomysłów. Chociażby dlatego, że teraz kontynuuję tą serię i w ogóle, ale to nieważne. Dlaczego? Ponieważ utożsamiam się z bohaterami i jest fajnie, i jest bardzo git. O Jezus, nie. Dostałabym w moim konkursie 9 za jakość.
Zamkniesz się wreszcie. <laughs> Jak poprosisz, to może się zastanowię. <laughs>
Za bardzo to wychwaliłam, okej? Jakość jest znowu okropna i nie chcę mi się tego oglądać do końca, więc przeminiemy ten serial, okej? Tego nie było, to w ogóle nie świadczy o historii mojego kanału, nie? I ten śmiech znowu! Znowu! Dlaczego? Ja nie chcę już! Nie chcę! Nie chcę! Nie chcę tego śmiechu. Nie chce mi się już komentować tych wszystkich filmów, więc ustalmy, że nic nie było między pierwszą częścią Bloody Queen a drugą, więc przechodzimy do drugiej części.
Tu nie wolno wchodzić. Rozumiem, to pani. Proszę mówić śmiało. Jakieś postępy? Na razie nic nie mamy, ale proszę uwierzyć, pracujemy nad tym. Przepraszam bardzo, nic nie macie? W takim razie co robiliście przez ten cały czas? Niech pani nam uwierzy.
I jak to wygląda? No cóż, jest to jeden z tych lepszych odcinków, lepszych filmów raczej, jakościowo i w ogóle. Samo Shadows Gone, czyli no, kontynuacja Bloody Queen, jest połączeniem Bloody Queen i Crazy Love, więc dla wszystkiego, dla każdego, Jezus, dla wszystkiego, co ja mówię? I przechodzimy do następnego filmu, już ostatniego.
Harriet. Harriet, kochana. Hej. Miło cię widzieć. A gdzie jest Agnes?
Ten film również nie zachwycał jakąś niesamowitą jakością, ale był chyba w miarę dostateczny. Ten film pojawił się miesiąc temu, bo jestem leniem i nic nie wrzucam i jestem Okej, uspokój się. To, że zjadłeś cały jogurt, nie musi nikt o tym wiedzieć, rozumiesz? Nikt. Ten jogurt źle działa na twoją agresję, rozumiesz? Wdech, wydech. Okej, jest dobrze. Porównaliśmy już sobie, jak bardzo zmieniło się moje nagrywanie, a teraz porównamy, jak bardzo zmieniłam się sama ja. Charakteru dość mocno. Teraz już mniej się przejmuję hejtami i w ogóle wszystkim. No, jestem już taka bardziej odporna na to wszystko. A wyglądowo, Jezus Maria, działo się, działo. Pokażę wam film, w którym pokazałam, jak wyglądam. Znaczy, no nie dosłownie, ale no, pokażę wam to. Chyba.
A, i jeszcze jedno. Nie piszcie pokaż twarz jako specjal, bo i tak nie pokażę. Dobra, dobra, macie tutaj mnie z zamazaną twarzą. Tak oto wyglądam, wiem, brzydka jestem nawet bez twarzy.
Tutaj macie pewnie na ekranie, wam się wyświetlą moje zdjęcia stare, jak wyglądałam wcześniej. Teraz pokażę wam się bez... no, bez twarzy, ale no, pokażę wam się. Więc tak, wcale nie zjadłam całego jogurtu, nie, to nieprawda. Jestem cała na czarno, bo w końcu white może, nie? White może. Dobra, to jestem ja, ludzie. Jestem piękna, widzicie, jestem cała na czarno, jeszcze mam tutaj czarny sweterek, a to jest golf. Tak. I tu mam tu włosy mam, bo ja <laughs> nie potrafię ich pokazać nawet, są za krótkie. No, wcześniej miałam takie długie, gdzieś dotąd.
Mam dotąd. Nie, nie pokażę ich. Tutaj se nagrywam i w ogóle. A tutaj se siedzę. O, mogę tak się pokazać. Ło, i nie widać mnie. O, ho, ho, ho. O nie. O nie. No i tak wygląda sprawa. Tutaj macie moje jakieś zdjęcia i w ogóle, żeby się skapli, że jestem taka brzydka i w ogóle. <laughs> Nie wiem, o czym ja mówię. No i tak, i my tu poprawię, bo czemu nie? No i tak właśnie wygląda mój rok na LP... Na LLP, Jezus Maria. Tak właśnie wyglądał mój rok na LPS Tubie. Dziękuję wszystkim za to, że jesteście, za to, że nie odeszliście ode mnie, za osoby, które są od początku i za tych, którzy zjawili się niedawno. Dziękuję nawet za hejterów, naprawdę. Dziękuję za wszystkich was i no cóż, filmy się będą pojawiać, tak żeby nie było, nie? Tym razem regularnie, no i cóż, do zobaczenia. Przepraszam, ziemniaczek.